Co się właśnie dzieje, moi drodzy? Co to jest? Co się dzieje? Dzisiaj dołączymy do przeklętej gry w Roblox, gdzie tak naprawdę nie wiem, czegoś spodziewać po tym, co tutaj widzimy, ale dobra, miejmy nadzieję, że będzie to przynajmniej coś normalnego, więc zobaczymy, co tutaj będzie się działo, ale jestem strasznie ciekaw, bo jest to, moi drodzy, przeklęta gra w Roblox, trochę dziwnie to wygląda i mamy tutaj kogoś dziwnego na ikonce, ale w każdym razie mamy tu jakiś nawet park, jakiś las opuszczony, jakieś autobusy tutaj, jakieś school busy, zobaczcie, chyba musimy tutaj wejść i, o, musimy zobaczyć w jakimś autobusie szkolnym w ogóle, z jakimiś typkami tutaj w ogóle, siema, siema, okej. W każdym <laughs> razie, trochę dziwne te typki, w każdym razie czekamy chyba na resztę i zaraz zobaczymy w ogóle, co się będzie dziać, ponieważ gra jest naprawdę mega dziwna, moi drodzy, jest to przeklęta gra, którą, moi drodzy, podobno jest mega straszna i dziwna, więc zaraz się okaże, co to w ogóle jest. Oho, idziemy właśnie, teleportujemy się do jakiegoś miejsca teraz, zobaczymy, co będzie. Wszyscy w autobusie szkolnym były już wszystkie miejsca zapełnione, w ogóle co to jest za głowa? Co to jest, moi drodzy? To jest jakiś zozo? W ogóle co to ma znaczyć? Jakieś dziwne szelki, jakie ręce to ma, mój Boże. Naprawdę wygląda to troszeczkę dziwnie, ale dobra, musimy chyba gdzieś tutaj iść. A, zobaczcie, Isamu w ogóle tutaj pisze, jakiś Isamu. Hej Zozo, Isamu and Under Dead Friends. A, musimy chyba znaleźć jakiegoś przyjaciela Zozo i Isamu. Rara, okej, dobra, poszukamy zaraz w ogóle, ale nie możemy stąd na razie wyjść w ogóle nigdzie, ale wygląda ten Zozo troszkę dziwnie, nie wiem jak wy, ale dobra, musimy znaleźć jakiegoś typa, który jest zombie, ale nie możemy uciekać, bo Zozo to jest przyjazny zombiak, ale no dobra, o Zozo na razie bym się nie martwił. I czyli Zozo musi znaleźć jakiś sugar donutsy, coś. W każdym razie musimy gdzieś tutaj iść teraz <laughs> i czemu mu tutaj ktoś pisze, ale dobra, mamy tutaj w ogóle jakąś pizzę. Tu jest w ogóle coś, chyba ktoś dziwny nawet. To wygląda też jakiś klaun, jakiś... Boże, co to jest? Halo, proszę pana, proszę pana. Okej, dobra, już nie będę wchodził. Ale dobra, tutaj jakieś w ogóle idziemy wszyscy, musimy pójść przez ulicę, okej, czy na drugą stronę ulicy. Ale tu jakieś samochody, o nie, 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 nie! Ło, zdążyłem, dobra. I musimy pójść, musimy dojść chyba, zobaczcie, tu jest jakiś w ogóle jakiś grób, grobowiec, coś takiego. Mamy tu jakiś różny, jakiś cmentarz w ogóle i w ogóle to jest jakiś dziwny pan za mną, który ma łysą, łysą twarz, może to jest Pudzian jakiś. Ale dobra, mamy taki dziwny znaczek w ogóle, musimy chyba tutaj wejść, coś takiego. Musimy poczekać, aż inni tutaj dojdą. Oho, tutaj mamy już jakąś kobietkę z maseczką. Zobaczcie, jest jakaś moda w Robloxie na maseczki w ogóle. Tak jak wszyscy, ale wszyscy muszą przejść przez tą ulicę. W ogóle co to jest? Rara. O, Zozo się obudził. Zobaczcie w ogóle, co się teraz stanie. To jest Zozo, zobaczcie, jest z nami w ogóle Zozo. I wygląda on troszeczkę dziwnie. Ale dobra, pójdźmy w takim razie tutaj. Jest, oho, coś tutaj, coś chyba ten Zozo nie wygląda niemrawie, ale chodzi o to, że to jest jakiś kamień, który chyba jest jakiś przeklęty, nie można go dotykać, tak? I o nie, co tu się <laughs> dzieje? Co się właśnie dzieje, moi drodzy? Co to jest? Co się dzieje?
Co to jest? Zobaczcie, Zozo! Czy to jest prawdziwy Zozo? O co tu chodzi, moi drodzy? Co to jest? Musimy... Co tu piszą? Gross dude, go eat something. On chce chyba nas zjeść, moi drodzy. To jest Zozo, czy jakiś... Czy on się teraz obudził z tego dobrego Zozo w zły? Co tu w ogóle się tutaj dzieje? Wszyscy tu jesteśmy... O nie, dziura jakaś! Zobaczcie, jakaś dziura tu jest. I co? I musimy chyba biec tą dziurą tutaj z wszystkimi, żebyśmy tylko nie zginęli stąd. Ale dobra, biegniemy, biegniemy. Latarnia, pierwsza latarnia to dobra wskazówka, druga latarnia. Idziemy w drugą stronę. Musimy uciekać, ale nie możemy chyba dotykać ścian, coś takiego. Mamy tutaj drugą latarnię. Oho, kolejna latarnia. Czy te latarnie, może to jakiś symbol są te latarnie? Zobaczmy, one się może układają tutaj w jakiś znak. Ale dobra, chodźmy do przodu. I co my tutaj mamy? O, to jest jakieś wyjście w ogóle stąd, zobaczcie. Aż się boję w ogóle, co to jest? Zobaczcie, tutaj coś leży. Jakaś kukła w ogóle. Co to ma znaczyć, moi drodzy? W ogóle nie wiem, ten Zozo to... A, tu jest miecz, zobaczcie, możemy ten miecz podnieść. Patrzcie, rzeczywiście, mam miecz, zobaczcie. Zobaczcie, teraz to możemy, moi drodzy, patrzcie, to nawet jak rycerze możemy bić. A masz, a masz, panie z piekarnikiem na plecach, dobra. Musimy iść teraz chyba do przodu, bo my przyszliśmy stąd, ale it seems to have turned into the demon, czyli coś się z Zozo stało i jest demonem. Ale zobaczcie, co to jest w ogóle. Sword over there, no mamy już miecz, halo, mamy miecz w ogóle. Jaka blondyna tutaj, nie ma różowe włosy, a tutaj gościu z piekarnikiem se biega jakimś albo z budką telefoniczną, ale musimy gdzieś tutaj iść i nie wiem gdzie. I chyba musimy coś tutaj chyba zbić. Coś tutaj, Zozo! O nie, Zozo uciekła, zobaczcie, Zozo uciekła, nie! Co musimy teraz zrobić? A nie, tu jest Zozo! Oho, czyli my, a, czyli thanks to you, Marons. Czyli tak naprawdę teraz chyba uwolniliśmy Zozo, he's gone, uciekł. At least he <laughs> ate. O co chodzi? Cały czas jakaś kobieta pisze o jakimś jedzeniu. Musimy, coś jeszcze jest tutaj missing, czyli coś jeszcze jest zgubione i musimy to znaleźć, ale co to w ogóle? O nie, typek nie żyje. Szkoda go. Dobra, musimy iść tędy. Zobaczcie, tu mamy jakieś paski, jak w grach wyścigowych zupełnie. Musimy... <laughs> Bro, chill, zobaczcie, jakieś typy się tutaj uspokojają w ogóle. Nieźle, co za odpał. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, tu są w ogóle, tu jest jakaś... Abo... Jeju, co to w ogóle jest? Musimy... O nie, parkury, nienawidzę, zobaczcie. Musimy, tutaj musimy ją uwolnić, widzicie? Musimy tą kobietę uwolnić. Musimy przebiec przez ten most, który wygląda, jakby nie chciał, żebyśmy przez niego przebiegali. I musimy przeskoczyć też przez drugi most. Dobra, jesteśmy tutaj po drugiej stronie, ale nie wiem, co mam teraz robić. Dobra, musimy biec dalej. O, jesteśmy, dobra. Tu są jakieś w ogóle kości, jakiś trup tu jest, zobaczcie. Jakiś trup. Vote what a button would czyli... A, czyli musimy zagłosować teraz, który guzik musimy nacisnąć. Nie wiem, może green. Niech będzie green.
Niech będzie green, zagłosowaliśmy na green. Musimy zielony guzik wcisnąć, ktoś musi tam. Tam są guziki. Dobra, więc wciskajcie te guziki, dobra, musimy przeskoczyć teraz tutaj i z powrotem wracamy. Great job, oho, czyli uratowaliśmy, wciskając zielony guzik, niesamowite. Follow me, czyli za kimś teraz idziemy. A, musimy iść teraz za Isamu. Isamu, musimy iść w drugą stronę, dobra. See that minecart. O, do minecarta wskakujemy, zobaczcie. Hurra, minecart. Dobra, jesteśmy. A, minecart. Dobra, jesteśmy w minecarcie. A nie, to my musimy przeszukać go, Boże, myślałem, że będziemy nim jechać. Dobra, słuchajcie, musimy go przeszukać. Tutaj coś ma być chyba, ale nie wiem za bardzo co. A tutaj widzicie, tam jest coś, widzicie, mamy klucze tutaj zaznaczone i musimy teraz pójść do tych kluczy, żeby tylko one nie dorwały nas wcześniej. W każdym razie zobaczcie, on nawet ma jakieś tutaj wkręty, jakieś gwinty, w ogóle śruby gwintowe. Dobra, musimy pójść tam do drugiego, musimy tylko uważnie skakać, nie! Dobra, moi drodzy, żyjemy, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy, nie! Nie, moi drodzy, zbugowałem się, zbugowałem się. A! O, jestem, dobra, żyję. Zobaczcie, Boże, jak się przestraszyłem. Myślałem, że to będzie mój koniec. Dobra, idziemy do kolejnego. Musimy dojść do tamtego. O nie, co to jest w ogóle, moi drodzy? Mamy przez niego przeskoczyć? Co to jest w ogóle? Dobra, mamy już trzy koła, mamy już trzy klucze. Ale Boże, kto robił tą grę? O nie! Dobra, jesteśmy, żyjemy. Ale gdzie się podzieli wszyscy? Halo? Gdzie są wszyscy? Boże, gdzie on się... A, jeszcze jest jeden klucz tam. Dobra, musimy pójść teraz tutaj. Chyba jeszcze raz i musimy przejść. Tam jest jakieś przejście? Nie ma przejścia chyba. Ale jest przejście na tą wyspę tam. W każdym razie musimy poczekać, aż ten głaz znowu tutaj pójdzie do góry. Bo zostaliśmy tylko we trzech tak naprawdę. Zobaczcie, wszyscy chyba poginęli albo wyszli. Musimy zdobyć jeszcze ten klucz i wtedy dopiero coś będziemy mogli zrobić. W każdym razie musimy znowu przeskoczyć przez te chore mosty. Jeju, co to w ogóle jest? Zobaczcie, jakiś kościotrup tutaj. Jeju, nie mam naprawdę pytań, nie mam pytań, moi drodzy. Dobra, tu jest jakiś, zobaczcie, tu jest jakiś kolejny klucz. Zostałem tylko, zdaje się, ja i właśnie mamy go. Tylko nie wiem, co możemy teraz z nim zrobić. Dobra, podniosłem go. Great job, all the parts znalezione. Fantastycznie. Musimy pójść teraz do minecarta, zostałem sam w grze, moi drodzy, i się boję troszeczkę. Dobra, idziemy teraz do minecarta, czyli musimy przeskoczyć przez to wszystko znowu po kolei. Żeby tylko się tutaj nie nabić na coś, na jakieś znowu guziki zielone albo mosty zwodzone. O, Isamu jest, Isamu, stary, może case opening zrobimy. Dobra, idziemy do Isamu, jest Isamu, siema Isamu. Siema mordo. Dobra, musimy chyba do minecarta wsadzić. O, jedziemy minecartem, zobaczcie, uu! Jedziemy minecartem, dobra, do przodu i teraz co mamy tutaj, kolejne latarnie. Jezus, jakieś w ogóle piekielne otchłanie, nie mam pytań w ogóle, co to jest. Jakieś abominacje, albo coś nawet gorszego. Zobaczcie, dobra, jesteśmy teraz tutaj. I co teraz pytanie? Tunel bez końca mamy.
Ale teraz jump off the minecart. A, musimy z niego wyskoczyć. Zobaczcie, tu jest jakaś w ogóle cała kraina. I nie wiem za bardzo, czego się możemy tutaj spodziewać, ale dobra, słuchajcie. Tutaj musimy pójść, zdaje się, że zobaczcie, to jest jakieś piekielne w ogóle. To jest jakiś w ogóle tunel, tor przeszkód cały, zobaczcie w ogóle, moi drodzy, skoczymy sobie chyba wyżej, jeżeli się da, ale chyba się nie da. Jest tak zrobione, żeby się nie dało. W każdym razie zobaczcie, tam są jakieś w ogóle tam są jakieś ośmiornice u górze. Boże, moi drodzy, nie mam pytań, co tu jest, ale w każdym razie, moi drodzy, wiem jedno, słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie 100 łapek w górę, to w następnym odcinku, moi drodzy, zrobimy kontynuację naszych przygód tutaj, więc pamiętajcie o łapeczce w górę, subskrypcji i słuchajcie, mam do was prośbę, abyście napisali w komentarzu, moi drodzy, czy chcecie zobaczyć więcej takich gier, moi drodzy, fabularnych w Robloxie, więc do zobaczenia, żegnajcie, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!